Witajcie, siostry i bracia w Siemianowicach Śląskich. Dość często zdarza mi się trafiać na wypowiedzi, które mówią, że jest różnica pomiędzy Bogiem Starego i Nowego Testamentu. I dzisiejsze teksty, a w zasadzie nawet całe księgi, z których pochodzą, mogłyby w takiej opowieści zostać wykorzystane. Oba mówią o miłości. Starotestamentowy wydaje się jednak wymieniać miłość, żeby podkreślić, jacy ludzie są niewdzięczni i niestali. Posłuchajcie. W księdze Ozeasza w szóstym rozdziale, czwartym wersecie czytamy: Wasza miłość jest jak obłok poranny i jak rosa, która szybko znika. Inaczej jest z tekstem Nowego Testamentu, bo fragment, który dzisiaj przed nami stawia Ewangelia, to wypowiedź Jezusa w zupełnie innym tonie niż to, co słyszeliśmy u Ozeasza. W Ewangelii Jana w tym piętnastym rozdziale, dziewiątym wersecie czytamy: Jezus powiedział: Trwajcie w miłości mojej. Skonfrontowanie tych dwóch wersetów nie służy jednak temu, żeby uwypuklić różnicę pomiędzy Bogiem Starego i Nowego Testamentu. To ten sam Bóg, ale coś innego się zmieniło. Ludzie, a w zasadzie to, jak ludzkość siebie widziała. Bo czy nam się to podoba, czy nie, to doświadczamy Boga w ramach naszych wyobrażeń, posługując się koncepcjami, wrażliwością i wiedzą, jakie są nam dostępne. I ta zmiana tonu pomiędzy tekstem Starego i Nowego Testamentu teraz już może być sama częścią tego, co te teksty nam i o nas mówią. Księga Ozeasza opowiada o ludziach, którzy nie dochowywali przymierza z Bogiem. Byli niewierni, czyli czcili innych bogów, ale pośrednio objawiało się to też społeczną niesprawiedliwością. Bóg więc zgodnie z tamtymi wyobrażeniami karał ich, a przynajmniej prorok tak rozumiał konsekwencje tego stanu rzeczy. Ostatecznie jednak Bóg zawsze okazywał się wierny i miłosierny, choć często po trudach, jakich doświadczał lud wybrany. I ta myśl też jest obecna w Nowym Testamencie i przybrała o wiele mocniejsze brzmienie. Główną myślą jest to, że ludzie nie dadzą rady być doskonałymi, więc przymierze nie może opierać się na nas, na naszej poprawności, na naszej miłości. To Jego miłość jest podstawą przymierza. To Bóg objawiony w Jezusie mówi: wiem, że masz swoje ograniczenia, dlatego ja zrobię to, czego ty nie możesz. I przez Chrystusa ta obietnica rozszerza się na wszystkich ludzi. Napięcie pomiędzy tymi dwoma wersetami pokazuje, jak inaczej wybrzmiewała Boża miłość w czasach Ozeasza i czasach pierwszych chrześcijan.
W tych pierwszych było więcej przymusu, bo Bóg miał też być surowym władcą, gwarantem ustroju dla Judy i Izraela. W tym drugim dotyczyło to łaski dostępnej dla każdego, kto tylko się jej uchwycił przez wiarę. I to jest wektor zmian w odbiorze Bożego objawienia. Ściągnięcie ciężaru wynikającego z naszego człowieczeństwa i otworzenie przestrzeni łaski, w której doświadczenie swojego życia, w tym praca nad nim, jego uświęcanie, staje się elementem tego życia, a nie częścią wymogów, by w ogóle mieć z Bogiem relację. Dlatego nie musimy zadręczać się nieosiągalnymi wymaganiami. Nie musimy obawiać się tego, że ktoś jest nieczysty, że ktoś może nas zbrukać. Możemy skupić się na życiu i poszukiwaniu właściwej ścieżki, wiedząc, że jesteśmy bezpieczni w Bożej miłości. Miłości, która nie polega na naszej doskonałości, a pochodzi od nieskończenie miłosiernego Boga. Dobrego dnia.